Siema ziomki i ziomale, witam u XaNTora na kanale. Troszkę było e, dłuższej przerwy w nagrywaniu. E, no, tutaj miałem niektóre sprawy do załatwienia, to trochę e, te zadania, e, ta, te, ten, ta aktualizacja Wiśniowy Sad była trochę męcząca. E, codziennie trzeba było podawać sto drzewek i to nie tylko na jednym koncie, bo na, i na tym Piotr Zombie, i na XaNTor Zombie e, trzeba było odda-, oddać sto drzewek, no dużo, dużo roboty, więc nie, nie chciało się nagrywać, bo już gry było wystarczająco u, po uszy, tak, po, po, tak, tak dużo i że... A teraz już koniec e, aktualizacji e, Wiśniowy Sad. Ostatni e, dzień już był wczoraj, co można było klikać. I dzisiaj ostatni, trzeci odcinek aktualizacji Wiśniowy Sad. Tak więc e, ja sobie wczoraj jeszcze postawiłem na głównym koncie, e, a tutaj u Zmory byłem, e, Wiśniowy, e, e, na głównym koncie sobie postawiłem e, bardzo dużo e, tych drzewek e, wczoraj, żeby je pozamieniać. I ja sobie ich oczywiście trochę zostawię, to już pod koniec filmiku, filmiku powiem. I, i tutaj mam zbudowane drzewko do końca, wiosenne. A powiedzmy, że sobie zbuduję któreś z tych drzewek też jeszcze do końca. Bo do wybudowania wiosennego drzewka potrzeba sześćset pięćdziesiąt wiosennych kwiatków, a ja mam dziewięćset sześćdziesiąt dziewięć. Dużo się nazbierało. No ale to dzięki temu też, że e, klikałem sobie i Zmorze, i Luźce, i e, wzajemnie sobie klikaliśmy za dolce, z dwadzieścia pięć kwiatków sobie często przesyłaliśmy. Ja sobie nawet przez dwa dni kliknąłem po cztery razy, po dwadzieścia pięć, czyli po sto sobie wysłałem. Sam sobie co najmniej chociaż raz dziennie kliknąłem też te dwadzieścia pięć kwiatków. No trochę się nazbierało, dzięki temu sami znajomi by mi tyle nie wyklikali, jak za dolce się uzbierało. No i powiedzmy, że wezmę to drzewko tutaj koło astrologa sobie będę zamieniał i zobaczymy, jak ono się zamienia. To jest pierwszy etap. Na pierwszy etap potrzeba pięćdziesiąt i ono, proszę bardzo, się tak zamienia. Jest troszkę rozrośnięte, troszkę kwiatki, pączki się napączniały. Do drugiego etapu potrzeba sto i proszę bardzo, budujemy. W drugim etapie już drzewko jest takie bujniejsze, ale dalej pączki są nierozwinięte, tak jakby. No i e, do kolejnego etapu, do trzeciego etapu przedostatniego potrzeba dwieście e, kwiatków i tutaj już drzewko już takie rozkwitnięte, ale jeszcze widać w porównaniu do tamtego, jeszcze nie jest takie duże.
No i e, ostatni etap potrzeba e, trzysta kwiatków. I tutaj drzewko już jest tu piękne, wielkie i wydaje się, że zajmuje dużo miejsca. Nie zajmuje dużo miejsca, ale, ale już teraz nie można go rozbudowywać i y, można tylko zrobić y, przemianę. Dobrze. I tutaj mam y, kwiatków trzysta, więc nie starczy mi na drugi etap. Co tak skrobie? No to pusia, tak? Pies. No. E, I ten. I przemienię sobie teraz te dwa drzewka w, w prezenty i zobaczymy, co, e, co będzie wypadać. Przemienię tego, przemienię tego. I sobie poodbieram najpierw to, które ostatnio przemieniłem. A tam mam takiego drugiego ziomka, który będzie chodził chyba. To jest profesor. Chyba profesor chodzi za tymi skarbami. No i tutaj wypadają monety. Tak, profesor tam chodzi. Trochę, trochę soli zwykłej, trochę soli jodowanej, piekielna kolekcja, trochę kwiatków i taki, taki, takie e, prezenty wiśniowe. To są wartościowe rzeczy. To można otwierać i teraz sobie otworzę e, drugi etap. Tu oczywiście pójdę ja, a tutaj profesor z wyspy kosmicznej. On, on łazi teraz po mojej oczywistej wyspie. No i w drugim etapie równocześnie otwarłem. W drugim etapie e, wypadają też kwiatki. E, widać jakieś prezenty, prezent budowniczego, trochę piekielnej, e, kawa, która jest bonusem takim. No i e, otwieramy kolejny etap. Profesor zamienię się z miejscami z profesorem. E, kolejny etap też pieniądze, beczka kucharza, nie, beczka z warzywami, japońska kolekcja, lizak, trochę duchów, gwiazdki, strzałki Kupidyna, serduszka, te całuski, buziaczki. No i tutaj jeszcze ostatni. Z ostatniego wypadają, wypada, nie, to jeszcze nie jest ostatni, to jest przedostatni. Tutaj wypada księżycowy kamień, prześcieradło, dżemy wiśniowe, wiśnie, twardy orzech, wstążki, wisieńki, duchy, strzałki, serduszka, yy, motylki, szyszki, jakiś kolekcjoner, yy, cukierki. No, sporo tego wypadło. I mamy jeszcze ostatni etap.
Kliknę sobie tego i tego, tylko ten profesor gdzieś polas. On sobie chodzi sam trochę. No i w drugim etapie trzy twarde orzechy, dużo strzałek, dużo buziaków, tych całusków, motylki, dynie, szyszki, szmaragdowa kolekcja, nasionka, które też były potrzebne w jednym evencie i drzewko wiśniowe. Drzewko, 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 drzewko. Tak. Ja mam takie dwa drzewka, bo przemieniłem do końca obydwa. Tak więc zaraz sobie postawię, tylko muszę zrobić miejsce. Na wysypisku na ostatniej stronie mam dwa drzewka wiśniowy sad i z tym drzewkiem będzie specjalne, specjalna ciekawa rzecz. A tymczasem jeszcze poprzemieniam sobie ileś tam drzewek z tych e, zwykłych. Tak. Tych nieulepszonych. Ja sobie jeszcze oczywiście ulepszę drzewko, no, ale może sobie poczekam, aż, aż się ulepszy do maksa. No ja tych drzewek tutaj mam dużo, więc na razie sobie poprzemieniam ten na pierwszym etapie i zobaczymy, jak wypada z nich. O, tak, profesor zaraz też przyjdzie zbierać to, tylko gdzie on gdzieś pola znowu się szwenda dupek. No i sól jodowana, trochę kolekcji japońskiej, drobiazgi, te wisienki, takie prezenty wiśniowe, zaraz zobaczymy, jak to się nazywa. To wartościowych mi się pojawi. No i otworzymy te wartościowe, które dostałem z tego oczywiście, nie? No. I tak to wygląda. Ciekawe, czy mogę już postawić, czy, czy bo to Zmora mówiła, że to drzewo dużo zajmuje. Tak, ono jest takie ogromne, ono dużo zajmuje. Tak więc muszę sobie jeszcze przemienić e, troszkę e, drzewek, żeby zrobić miejsce na to drzewko. Może mietka gdzie indziej postawię. Jest tam miejsce na mietka w innym miejscu jeszcze. Sobie postawię mietka tak samo jak na e, XaNtoR Zombie chyba. Tak. Co ta puśka tak drapie?
Pusia!
Co ona tak drapie?
Bo musi się namięknąć.
<laughs> Puśka sobie drapie, może ona już dwanaście lat ma, może chce szczeniaczka. Może myśli, że w ciąży jest, może ma ciążę urojoną.
Nie, ona musi mieć mięciutko bardzo.
No dobra, e, mietka przestawiłem, jeszcze odbiorę te e, cztery pakunki. Tutaj zaraz będę otwierał wartościowe rzeczy, które wy, wypadają z tych wisienek, z tych, z tych, z tych pierwszoetapowych drzewek. Jeszcze trochę soli. No tej soli zwykłej e, nie ma się za dużo, bo ona tylko z zadań się dostaje albo z takich właśnie drzewek. A sól jodowaną, no to, to dużo, bo to można robić W ruletkach tych. No, trochę japońskiej kolekcji też dostałem. Teraz przejdę do wartościowych e, materiałów, do wartościowych, które można otwierać. Bukiet tulipanów to chyba mi wypadł e, z tego. Też z któregoś z tych dwóch rozbudowanych drzewek mocno. Tak więc otworzę jeden bukiet tulipanów. Tutaj wypada zombaksyt, mydło, skakanka, trochę kolekcji wiosennej, yy, plusze i no i tak, i tyle. Yy, tutaj kolejny wartościowy przedmiot, który wypadł, to jest przesyłka. To z tych całkiem rozbudowanych drzew widzę, że wypadło. I otworzę. Tutaj wypadło trochę e, plonów, tak skromnie. Jakieś plony. E, następne to są te wiśniowe, wiśniowe niespodzianki. One wypadają z pierwszopoziomowych drzewek, więc będę miał ich dużo. Mm, tak, tutaj wypadają zimowe czereśnie, bateryjka, jeden kamień księżycowy i trochę kolekcji japońskiej. Tak więc jeszcze sobie otworzę dziesięć. Tak na sprawdzenie, jak to wypada. Dużo zimowej czereśni, aż, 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 aż znaki zapytania się pojawiają. dziesięć księżycowych kamieni, dziesięć bateryjek chyba, jak dobrze pamiętam. Jak dobrze widziałem, może tej bateryjki więcej. I trochę japońskiej kolekcji, no to czyli fajnie. Aż gra zamuliła, tyle tego wypadło. No i teraz y, postawię sobie te, y, przejdę do wysypiska, postawię sobie to. Czy tam wartościowych y, coś było jeszcze? Bohaterski prezent y, to są z tych y, chwastów, to nie. To już nie. Dobrze. E, no i e, postawię drzewko wiśniowy sad i z nim jest jedna ciekawa rzecz, że jak się kopie u siebie, to wypadają ciekawe rzeczy. Zobaczmy co, nie będę zdradzał jeszcze. E, ja mam różdżki wszędzie wykorzystane, nie mam nic do czyszczenia na innych wyspach, tak więc tutaj mam spokojnie pięćset różdżek do wykorzystania, tak więc e, nastawiam kopanie. pięćset różdżek. pięćset, nie czterysta, pomyliło mi się. Dobra, ponad pięćset i zobaczmy, co wypada. Wypadają dżemy wiśniowe, kwiatki, te kwiatki, które potrzeba do rozbudowy yy, tych drzewek właśnie. Yy, smaczna kolekcja, widać pączek ze smacznej kolekcji wypadł. Wypada też kolekcja japońska, yy, tak więc bardzo fajnie, smaczna kolekcja japońska, te kwiatuszki, tak więc ja będę miał takie, ja sobie to drzewko jedno takie zostawię, nie będę dwóch stawiał, one dużo zajmują, ale jedno sobie zostawię, może przestawię na inną wyspę, niekoniecznie na, na ojczystej, bo to ja sobie sam będę kopał to drzewko. Nie wiem, czy coś wypada, jak znajomi kopią w tym drzewku. Sprawdzałaś?
Nie sprawdzałeś. Może u znajomych jak się kopie, może wypada to samo, albo nie, ale tutaj wypada kolekcja wiosenna, yy, wiśnie, dżem wiśniowy, yy, te kwiatuszki, więc yy, tak ciekawie zrobili, bardzo ciekawie. Yy, polecam yy, postawić. Dobrze, jak ktoś ma, miał ulepszone drzewo do końca, co najmniej jedno, i można sobie zostawić troszkę tych drzewek i później je poulepszać. No, a ja sobie jeszcze e, poczekam, aż, aż e, to drzewko e, mi się e, pokopie do końca. No i wyskoczył mi już komunikat, dziś już wyczarowano, poczaruj jutro. Tak więc już e, nie mam co kopać i zobaczmy, e, ile to ja miałem. trzysta tych e, e, kwiatków, tak? Ile mi się wykopało? No, wykopało się e, sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt gdzieś. No, ładnie, ładnie. Jednego dnia można sto sześćdziesiąt wykopać, tak więc warto sobie te drzewek zostawić dosyć sporo, bo można sobie naprawdę dużo, dużo, dużo poulepszać. No, więc ja sobie mm, jeszcze ileś tam tych drzewek poprzemieniam, ale sobie takie kilka rządków tam z tyłu zostawię. Tutaj sobie e, oczywiście te drzewka, e, drzewka, dużo drzewek, no tak dużo nie będę zostawiał. E, sobie poprzemieniam ileś tych drzewek. Tak więc teraz to zrobię, może do jakiegoś miejsca e, sobie je poprzemieniam, jeszcze pozbieram przy, przy widzach, przy, przy, przy nagrywaniu. Dobra, i przemieniłem sobie e, tutaj e, tyle drzewek, taki, takie kilka rzędów, no kilka, raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć tych takich rzędów niekompletnych, bo tutaj trochę pustelnik przeszkadza, trochę te, te gniazdko. W tej chwili mam czterysta sześćdziesiąt pięć e, kwiatków i podbieram sobie e, te drzewka i tu kwiatuszki też wypadają, co ciekawe. Ja nie wiem, czy zauważyliście, ale ja widziałem, wypadają też kwiatuszki, trochę tej soli, e, trochę kolekcji japońskiej, też te e, wiśniowe pakuneczki, ale właśnie e, kwiatuszki też. I zaraz zobaczymy, czterysta sześćdziesiąt pięć kwiatuszków miałem, pozbieram to wszystko i zobaczymy po zebraniu tylu drzewek, ile będę miał kwiatuszków. Nieźle to muli, jak to wypada. Jeszcze jak mi profesor pomaga to zbierać, to szybciej po prostu to wypada. No i wypada, wypada tego dużo oczywiście. No ja sobie może trzy albo cztery rzędy tych drzewek zostawię, bo naprawdę dużo wypada podczas kopania e, tego drzewka z huśtawką. I czy to już wypadło wszystko?
Czy jeszcze będę miał jeszcze jedno drzewo do przemiany? Yy, no już, już wszystko, wszystko powypadało, niech tylko wszystko się jeszcze pochowa. Bo dopiero jak się schowa do magazynu, to, to pokazuje. I ile mam? Mam pięćset pięćdziesiąt osiem. Uuu. czterysta sześćdziesiąt pięć miałem, pięćset pięćdziesiąt osiem. To jeszcze będzie można e, trochę poprzemieniać. I jeszcze będę miał na jedno drzewko. To ja jeszcze, jeszcze trochę przemienię. I tak. No i przemieniłem sobie cztery rzędy drzewek. Yy, jeszcze na pewno jeszcze trochę przemienię, bo to dużo jest tych drzew. Ale widać mam pięćset pięćdziesiąt osiem. Teraz sobie tu muszę poklikać, tu trudno trafić w te. I sobie wszystkie poprzemieniam teraz. Pięknie. I zobaczymy, czy będę miał na przemianę następnego drzewa. Czy mi starczy tych kwiatuszków. No i jeszcze jedno drzewo pokażę, jak buduję, tak? No. Czyli można sobie samymi drzewkami nazbierać. Dobra, tutaj profesor i ja zbieramy. Pięknie. Profesor to taki skinhead trochę. Nie, nie wygląda na profesora za bardzo. Hmm. No i wypadają ładnie. E, tak, tak. Jeszcze tutaj jeden. E, niech to wszystko się pochowa, niech to wszystko powpada. Bo dopiero jak się schowa, to pokażę, ile mam. No, ja nie będę myszką tego zabierał, niech to się samo pochowa. Tak, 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 tak. I zobaczmy, ile mam. sześćset czterdzieści dwa. Trochę brakuje, tak więc jeszcze, jeszcze kilka drzewek, jeden rządek, jeszcze jeden rządek zamienię. Na pewno, na pewno. Bo potrzeba sześćset pięćdziesiąt. No, tutaj akurat jeden rządek niepotrzebnie, bo to kilka kwiatków potrzebuję, ale jeszcze ten jeden rządek poświęcę. I będzie na całe drzewko jedno. Tak. Tu już poprzemieniane i zbieramy. Ciachu, machu, ciachu, machu, ciachu, machu. Tak. A ja już sobie w tym czasie mogę postawić jednego astrologa z magazynu, bo mam mózg niewykorzystany z potworka. Gdzieś tam level dostałem, poziom i jeszcze mózg z potworka, tak więc sobie astrologa wyciągnąłem, wykorzystam ten mózg. A astrolog za zombie dolca, ale i tak mam E, bonus na e, super poszukiwania. No i tutaj już e, powypadały kwiatuszki. Przeniosę sobie to drzewko ładnie, <clears throat> któreś drzewko e, na środek ładnie, żeby je zbudować. I mam sześćset sześćdziesiąt trzy kwiatuszki. No, tak więc pierwszy etap, wiadomo, wygląda tak jak wszystkie inne. Drugi etap trochę się rozwija. Trzeci etap, sto potrzeba, trochę się rozkwita, ale jeszcze jest pączki małe. dwieście kwiatków na czwarty etap. Do czwartego etapu, czwarty etap taki ładny i piąty etap trzysta. Proszę bardzo i tu, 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 tu. Ostatni etap, trzy drzewka udało mi się. I jeszcze będę kopał te drzewka, więc przemienię jeszcze to drzewko. Tak. I pozbieram górę prezentów. Ta góra prezentów nie jakaś wielka, ale taka sobie. Jeszcze raz zobaczmy, co wypada. Tutaj to, co zwykle z każdego małego drzewka, sól jodowana, zwykła sól, kolekcja japońska trochę piekielnej, kwiatuszki i ten prezent wiśniowy, ten pakunek. Z drugiego etapu, no musi profesor przyjść, to ja nie mogę zebrać. No i e, drugi etap, przypomnijmy sobie, co wypada. Kolekcja majów, japońska, kawa, e, paczka budowlanego, czy jak ona się tam nazywa. No. Beczka kucharza chyba też tam wypadała jedna, ale nie pamiętam, czy to przy tym etapie, czy przy innym. Tutaj jest beczka kucharza, tak. E, no i lizak, kolekcja japońska znowu, wstążka jakaś i nietoperz, tak? Przy kolejnym, to jest przedostatni, znowu profesor, profesor gdzieś uciekł. Głupek, on gdzieś ucieka. Przy następnym to jak... O, znowu ucieka, no. Księżycowy kamień, taśma klejąca, przycisk Z, wisieńki, yy, kompot wiśniowy, zolian nawet, duchy, strzałki, yy, całuski, yy, motylki, szyszki i ten bukiet tulipanów, tak? To ten właśnie wypadł przy, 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 przy ostatnim etapie. I kolekcjoner jakiś niebieski, fioletowy taki. Dobrze, i przedostatni, ostatni etap już otwarłem. No, żadnych zombie dolce nie wypada za bardzo. Tylko trochę kolekcji szmaragdowej. Trzy twarde orzechy, strzałki kupidyna, całuski, motylki, dynie, yy, szyszki, Kolekcja szmaragdowa, te nasionka, które kiedyś tam były potrzebne, czerwony kolekcjoner i kwiatuszki. Kwiatuszki do następnego drzewka. Ile to kwiatuszków mi wypadło? Tam niedużo mi brakowało. Trochę wypadło. No i e, tutaj jeszcze sobie pozamieniam. Zostawię sobie może trzy rzędy tych drzewek, żeby sobie kiedyś je e, przemieniać jeszcze. A na razie e, tak to wygląda. I w tym filmiku wszystko. A następny filmik widzimy się chyba od razu jutro. Będę nagrywał misję Czarny Znak, bo już yy, w Świat według Zombie na szczęście już teraz spokój. Nie trzeba klikać ludziom, nie ma limitu dwunastogodzinnego, już jest spokój, nie ma misji. Na razie aktualizacji pewnie nie będzie przez kilka dni, tak więc yy, może będzie, niedługo pewnie będzie aktualizacja. No i yy, jutro się widzimy na pewno na misji Czarny Znak, tak więc do zobaczenia, trzymajcie się, pa, pa! Ty, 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 ty.